Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów na naszym kolejnym spotkaniu z przyrodą Beskidzkich Parków Krajobrazowych. Nasze dzisiejsze spotkanie zaczniemy od bardzo ciekawego, interesującego cytatu, który brzmi: Na której górze jest jezioro jedno na kształt stawu, sitowiną zarosłe, gdzie czarna woda zawsze stoi i stąd nazwana ta góra jest Skrzecznią albo Skrzeczno, że w tym jeziorze żaby często skrzeczą, że ich daleko pod wieczór słychać. I chyba już wszystko jasne. Tymi słowami Andrzej Komoniecki, dawny wójt żywiecki, pisał o Skrzycznym. I właśnie na ten szczyt dziś się wybieramy. Skrzyczne osiąga wysokość tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Jest to najwyższy szczyt zarówno Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego, jak i całego Beskidu Śląskiego. Skrzyczne jest górą wybitną, szczególnie gdyby patrzeć na ten szczyt od strony Kotliny Żywieckiej. Wtedy zobaczymy wielką, majestatyczną kopułę Skrzycznego, która wyróżnia się i góruje nad dnem kotliny. Jest to widok naprawdę wspaniały i zapierający dech w piersiach. Dziś nasze spotkanie będzie miało bardziej charakter wycieczkowy, ponieważ chciałbym Wam pokazać widoki, jakie roztaczają się i ze Skrzycznego, i z jego okolic. Natomiast kwestie merytoryczne i różne ciekawostki zostawimy sobie na zupełnie inny odcinek. Zapraszam więc na szczyt.
Można powiedzieć, iż Skrzyczne posiada jakby dwa oblicza. Z jednej strony jest tutaj bardzo tłumnie, szczególnie w pogodne dni, w weekendy. Na szczycie potrafi być naprawdę bardzo tłoczno, tym bardziej, że ze Szczyrku na Skrzyczne można wyjechać kolejką, więc szczyt jest bardzo łatwo dostępny. Z drugiej jednak strony, jeżeli będziemy tutaj w tygodniu, wcześnie rano, bądź też w mniej atrakcyjną pogodę, zobaczymy zupełnie inne oblicze tego szczytu, tej góry. Jest tu wtedy mniej ludzi, jest spokojnie, czasem wręcz pusto i panuje tu zupełnie inny klimat. Zachęcam więc do wyjścia na Skrzyczne, a najlepiej zrobić to pieszo, szlakiem turystycznym, na przykład od strony Szczyrku bądź Lipowej. Wtedy naprawdę zmęczymy się idąc pod górkę, bo jest tu znaczna różnica wzniesień, ale ten trud nam się opłaci i na pewno też będziemy mieli większą satysfakcję ze zdobycia szczytu, niż po prostu na niego wyjeżdżając kolejką. Warto się tu wybrać, warto podziwiać te wspaniałe widoki, bo jest tu naprawdę pięknie, nie tylko na samym szczycie, ale i w jego najbliższym otoczeniu.